Zastanawiacie się, jakie prezenty są najlepsze dla kobiet w ciąży? Dobrze się składa, bo akurat u mnie mamy kobietę w ciąży, która nam dokładnie opowie, czego by sobie życzyła w prezencie.
Jednym z super pomysłów jest adapter BeSafe do samochodu, do pasów bezpieczeństwa. A to dlatego, że pas powinien przebiegać pod kolcami biodrowymi. U mnie na przykład pas układał się zbyt wysoko, dlatego adapter zapewni Ci bezpieczeństwo. Innym pomysłem jest poduszka dla kobiet w ciąży, ale też służąca później do karmienia. Sama testuję poduszkę Rity od 2 miesięcy i jestem totalnie zachwycona. Moje plecy, brzuch również. Bardzo, bardzo polecam. Każda kobieta w ciąży będzie mega wdzięczna. Innym pomysłem będzie segregator na badania, które trzeba przygotować, jadąc do szpitala. Kobiecie w ciąży bardzo przyda się również torba do wózka albo torba do spakowania do szpitala. Każda kobieta w ciąży doceni również w prezencie voucher do sklepu z ciuchami ciążowymi i do karmienia. A najlepszym prezentem będzie dostęp do Akademii Kursu na Dziecko.
Oczywiście po więcej informacji zapraszam do linku.